Motodziennik wspiera portal ogłoszeniowy samochody kropka p l, na którym znajdziesz oferty sprzedaży aut z całej Polski.
Dzień dobry, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z Motodziennikiem. To nie jest wschód słońca, to jest zachód słońca. Wiem o tym doskonale, że program powinien być rano. Jest podwieczór. Bardzo za to przepraszam, ale wczoraj z córką ganialiśmy żubry po Białowieży.
Czekaj, jeszcze nie jest blisko. Jeszcze nie jest bardzo blisko.
I było absolutnie fantastycznie. A dzisiejszy program zaczynamy oczywiście od tablicy ogłoszeń.
Cztery propozycje mam dziś dla Państwa, plus bonus. A zaczniemy od Seata Tarraco, czyli hiszpańskiego odpowiednika Skody Kodiaq. Egzemplarz, który widzą Państwo na zdjęciach, jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to polska dystrybucja, udokumentowana historia i bardzo niski przebieg, zaledwie pięćdziesiąt jeden tysięcy kilometrów. Pod maską benzyna jeden pięć T S I, sto pięćdziesiąt koni, skrzynia manualna, cena to dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Na siedemdziesiąt pięć tysięcy wyceniony został ten Ford Mondeo. Auto jest ze Stanów, miało przygodę, jednak jest zdjęcie i na szczęście była to w miarę drobna kolizja. Nie strzeliły ani poduszki, ani pasy. Ford jest hybrydą doładowywaną z gniazdka, zasięg to około trzydzieści kilometrów. Auto jest z dwa tysiące szesnastego roku, ma sto piętnaście tysięcy przebiegu i wycenione zostało na siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Według właściciela jeździ jak nowe i w kabinie również wygląda jak nowe. Opel Mokka teraz, dwa tysiące trzynasty rok, dwieście sześć tysięcy przebiegu i ciekawa konfiguracja, benzyna jeden cztery turbo, sto czterdzieści koni z napędem na cztery koła. Auto jest sprowadzone, według deklaracji bezwypadkowej, ma oryginalny udokumentowany przebieg. Cena to czterdzieści trzy tysiące dziewięćset złotych. W podobnej cenie, czterdzieści sześć tysięcy dwieście złotych, oferowany jest ten Volkswagen Passat, też dwa tysiące trzynasty rok, ale dwa zero diesel pod maską, sto siedemdziesiąt koni, skrzynia D S G. Auto było regularnie serwisowane, ma nową dwumasę, piękne wnętrze i jest według deklaracji bezwypadkowe. Przebieg to dwieście czterdzieści tysięcy kilometrów. I na koniec coś, co w moje oko wpadło. Citroen C X z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Import Japonia w doskonałym stanie technicznym i blacharskim, bez rdzy, która wykończyła zdecydowaną większość tych wspaniałych aut. Jest to wersja przedłużona, ma prawie pięć metrów długości, pod maską benzyna dwa i pół litra, sto trzydzieści siedem koni, skrzynia automatyczna. Przebieg to zaledwie pięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, cena osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. Wspiera nas również portal samochody kropka p l, na którym mogą Państwo zamieścić ogłoszenie o sprzedaży samochodu. Mogą Państwo znaleźć tam również swoje nowe auto.
A teraz przechodzimy do nowości i aktualności.
Dawno nie wspominaliśmy o marce Subaru, ale to nie do końca nasza wina. Przedstawicielstwo w Polsce to tak naprawdę prywatny importer. Nie jest to polski oddział Subaru. Oficjalne ceny nadal są w euro, jakbyśmy własnej waluty nie mieli, ale dobrze chociaż, że nie ma specjalnych przydziałów losowanych raz w roku. I chociaż w ofercie jest pięć modeli, to tak naprawdę są trzy, bo B R Z to wspólna konstrukcja z Toyotą, a elektryk Solterra to po prostu Toyota. Co zostało? Odchodzący do przeszłości X V zastępowany powoli Crosstrekiem, swoją drogą bardzo się tym przyjemnie jeździ. Jest też Outback i Forester. Ten aktualnie nam panujący, piąta generacja, wygląda tak. I ja nie kojarzę, żebym go gdzieś na naszych drogach zauważył, a pewnie zwróciłbym uwagę, bo to dość specyficznej urody auto. Bardzo wyraźne, trochę zbyt nawet. Jednak stylizacja zewnętrzna nigdy nie była jakoś szczególnie istotna dla klientów Subaru, choć powściągliwość dominowała do niedawna. Raczej ten samochód był wybierany ze względu na specyficzne, wyjątkowe, oddaję, właściwości jezdne, doskonały napęd na cztery koła, układ kierowniczy świetnie przekazujący informacje zwrotne, sprężyste zawieszenie. I choć od dość dawna Subaru oznacza skrzynię C V T hasłem Lineartronic, to ponownie trzeba oddać, że to najlepsza albo jedna z najlepszych skrzyń w kategorii bezstopniowa. Ale od dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli wprowadzenia do sprzedaży w Europie piątej generacji Forestera, dostępna jest tylko jedna wersja silnikowa. dwa zero benzyna Boxer oczywiście, sto pięćdziesiąt koni spalinowych i kilkanaście elektrycznych wspomagających. Według oficjalnych danych dwanaście sekund do setki. Wcześniejsza odmiana była dostępna z tym samym silnikiem, owszem, nawet skrzynia manualna była dostępna, ale i tak, najchętniej wybierana odmiana to dwa zero turbo, dwieście czterdzieści koni i siedem i pół do setki. I tym się już bardzo przyjemnie jeździło. I komu to przeszkadzało? A czemu o Foresterze wspominam? Bo niedługo będzie miała miejsce premiera kolejnej szóstej generacji. A tak się złożyło, że do sieci wyciekły zdjęcia i dawno nie zauważyłem, żeby aż tak zawrzało. I to z kilku powodów. Auto jest krytykowane za wygląd, za to, że to na pierwszy rzut oka projekt sprzed dziesięciu lat, za zwisy, zarówno z przodu, jak i z tyłu, miedziane dodatki, wnętrze pozbawione wyrazu, ale też staranności, jeśli chodzi o projekt. A czarę goryczy przelały udawane rury wydechowe z przodu, tak jakby i przede wszystkim prawdziwa, jedna wkomponowana w jedną z zaślepek. Co będzie pod maską nie wiemy, ale zwłaszcza na naszym rynku nie oczekiwałbym niczego ponad dwa zero wolny ssak i C V T. A zdaniem podsumowania wielka szkoda. Subaru było przez ostatnie lata dokładnie tym, za czym tęsknimy. Firma produkowała całkiem zgrabne, świetnie jeżdżące auta. Auta, które można było polubić od pierwszej przejażdżki. Auta proste w obsłudze i nierozpraszające bajerami. Ale skoro zaczęliśmy od marki kojarzonej z przyjemnością z jazdy, to teraz kolejny przykład. Mieliśmy jakiś czas temu Audi S trzy w redakcji, prawdziwego hot hatcha w wersji sedan. I to była jedna wielka przyjemność. Reakcja na gaz, współpraca silnika ze skrzynią, nastawy zawieszenia, układ kierowniczy, bajka. I do tego świetnie wykorzystany potencjał, trzysta dziesięć koni z dwa zero benzyna i cztery i osiem dziesiątych sekundy do setki. I to we wspaniałym, ultraskutecznym stylu. Cudowne auto za dwieście tysięcy złotych, czyli w cenie Hyundai'a i N z automatem, który owszem będzie lepiej wyposażony, ale jak już kilka razy podkreślałem, nie umywa się. Mercedes A czterdzieści pięć A M G też się nie umywa. A S trójka to nawet nie jest kres możliwości, bo za trzysta tysięcy dostaniemy w R S trójce dwa i pół litra, czterysta koni, trzy i osiem dziesiątych sekundy do setki. I auto w tej wersji doczeka się niedługo modernizacji. Zamaskowane egzemplarze już jeżdżą, na szczęście zarówno w pięcio-, jak i czterodrzwiowej wersji, a to właśnie ta ostatnia wyjątkowo przypadła mi do gustu. Czego możemy się spodziewać? Z tyłu jest spora szansa na to, że nie będzie udawanych wydechów, a z przodu stylizacja będzie zapewne upodobniona do modelu Q sześć e-tron. No i silnik będzie pewnie nieco mocniejszy. Stawiam na czterysta dwadzieścia dwa konie, a precyzyjny strzał wynika z faktu, że Mercedes A czterdzieści pięć A M G ma ich czterysta dwadzieścia jeden. A skoro jesteśmy przy samochodach ciekawych i mocnych, to jeszcze jedna ciekawostka. Honda N S X to sportowe, nawet supersportowe auto z lat dziewięćdziesiątych, choć produkcja pierwszej generacji zakończyła się w dwa tysiące piątym roku. Centralnie umieszczony silnik V sześć ma trzy litry lub trzy i dwie dziesiąte litra pojemności i około dwieście osiemdziesiąt koni. Czas potrzebny na osiągnięcie setki w porównaniu do tych nowych Audi czy Hyundai'a za dwieście tysięcy jest mało imponujący, to niecałe sześć sekund, ale to jednak z innych czasów auto. Czasów, w których japońskie samochody były porządne. Lexusy L S-y z przebiegiem milion kilometrów niespecjalnie dziwią, ale okazuje się, że Honda N S X również nie boją się sporych przebiegów i po amerykańskich drogach jeździ sporo egzemplarzy, które mają dwieście, a nawet trzysta tysięcy mil przebiegu, czyli pod pół miliona kilometrów. I co ciekawe, to również na nikim specjalnego wrażenia nie robi. A czy jednocylindrowy silnik kręcący się dziesięć tysięcy razy na minutę robi? Owszem. I właśnie taki silnik wprowadziła w nowym Supermoto firma Ducati. sześćset pięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych, zawory z tytanu i maksymalna moc siedemdziesiąt siedem koni. Ale uwaga, osiągana jest ona wtedy, gdy obrotomierz pokazuje wartość dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Odcięcie zapłonu jest przy dziesięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt. Motocykl z tym silnikiem jest już w sprzedaży, nawet w Polsce, kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy złotych i dostajemy cztery lata gwarancji bez limitu kilometrów. Brawurowo. A czy coś ciekawego dzieje się w świecie elektrycznej motoryzacji? Niezbyt, ale kilka ciekawostek wychwyciłem. Choćby taką, że Chiny zaczęły ograniczać eksport galu i germanu, a od grudnia to samo stanie się z grafitem, równie ważnym w procesie produkcji baterii co lit. Ale to nie jest jakiś wielki problem dla europejskich fabryk produkujących elektryki. Firma Volkswagen poinformowała ostatnio, że rezygnuje z budowy fabryki akumulatorów ze względu na coraz mniejsze zainteresowanie autami elektrycznymi. A z jakiego powodu na trzy tygodnie wstrzymano linie produkcyjne w zakładzie, w którym powstają elektryczne Audi i Volkswageny? Oficjalnie brakuje silników elektrycznych. Półoficjalnie z powodu niechęci klientów do aut elektrycznych i sprzedaży o trzydzieści procent mniejszej niż zakładano. A nieoficjalnie, bo rosną zapasy niesprzedanych aut. Samych I D zmontowano w tym roku prawie sto tysięcy, sprzedano siedemdziesiąt tysięcy. To oczywiście wina chińskich aut elektrycznych, Tesli, która rozpętała wojnę cenową, a jakoś nikt nie wspomina o tym, że ta seria I D po prostu nie należy do specjalnie udanych. I to właśnie z tego powodu przegrywa rywalizację o klienta.
Nissan Juke kolejnej generacji będzie elektryczny. Jeśli weźmiemy na serio koncept pokazany na targach w Tokio, to będzie to mniejszy, młodszy brat Tesli Cybertruck. I nie wiem jak Państwo, ale ja jestem na tak. A skoro przy targach jesteśmy, w marcu być może odbędzie się branżowe spotkanie w Genewie. Być może, ale na pewno nie będzie na nim Mercedesa, B M W, Audi ani Volkswagena i Skody. A kto będzie? Prawdopodobnie głównie firmy chińskie i Renault, prawdopodobnie z przystawką, czyli Dacią. I jeszcze dwie ciekawostki na koniec. Przez ostatni rok dużo się mówiło o aucie elektrycznym za dwadzieścia pięć tysięcy euro. Ale że nowy Citroen E C trzy został wyceniony na dwadzieścia trzy tysiące, to producenci postanowili ustawić poprzeczkę na tym właśnie poziomie. I czekamy nie tylko na Volkswagena I D dwa All, który ma spore szanse być bardzo ciekawym projektem, lepszym niż Citro, ale też na Teslę, roboczo nazwaną dwójką, która ma spore szanse na to, by pozamiatać. Elon Musk zapowiedział ostatnio, że auto będzie produkowane w Berlinie, co ma sens, bo będzie to konstrukcja przede wszystkim na rynek europejski. I jeszcze jedna ciekawostka, zdecydowanie droższa. Oto nowy Ford Capri, jeszcze zamaskowany. Ale jak to? Przecież to wygląda jak elektryczny Volkswagen I D pięć, a Capri było dwudrzwiowym autem sportowym. Owszem i owszem, nowe Capri powstanie na platformie Volkswagena, tyle że będzie nieco inaczej zaprojektowane na zewnątrz i w kabinie.
Czy elektryczny Explorer będzie lepszy od Volkswagena I D cztery? Czy Ford Capri będzie lepszy od Volkswagena I D pięć? Nie wiem, nie wydaje mi się, ale być może. Teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. W tej części programu mamy oczywiście dwa lokowania produktów, firmę Prodig Tech oraz firmę AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N.
Honda Accord, niezależnie od generacji, zbierała głównie pochwały, przynajmniej w pierwszych latach eksploatacji, za przyjemne wnętrze, oszczędne i zarazem żwawe silniki benzynowe oraz wyczuwalnie dopieszczone właściwości jezdne. Accorda już z nami od wielu lat nie ma, ale używane egzemplarze cieszą się sporym zainteresowaniem i to ciągle nie są tanie rzeczy. Końcówka produkcji, czyli roczniki dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście z polskiej dystrybucji, dwulitrowym benzynowym silnikiem i przebiegiem poniżej dwustu tysięcy kilometrów kosztują od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy złotych i znajdują chętnych i to dość szybko. Oglądamy przynajmniej kilka sztuk każdego roku i najczęściej zaczynamy oczywiście od podwozia i progów, bo to jednak japońska nieocynkowana blacha. A co mamy na drugim końcu skali z napisem Accord? Diesla z początku produkcji, czyli z dwa tysiące ósmego roku. To był bardzo udany motor, jeśli chodzi o kulturę pracy, wyciszenie, ale też dynamikę i zużycie paliwa. Z trwałością bywało różnie, zdarzały się poważne awarie, ale niska cena używanych silników, od tysiąca do trzech tysięcy można je kupić, jasno pokazuje, że wielkich problemów wad wrodzonych jednak nie ma. I właśnie taką Hondę dziś obejrzymy, oto ona. Jest z dwa tysiące ósmego roku, z polskiej dystrybucji i ma dwieście dwadzieścia siedem tysięcy przebiegu. Bez korozji, bez wypadku według deklaracji. Zaczniemy rzecz jasna od sprawdzenia winów w bazach AutoDNA i jest lepiej niż dobrze. Udokumentowany przebieg, dwie drobne szkody lata temu, więc jedziemy.
Wygląda to całkiem obiecująco na pierwszy rzut oka, a w szczególe trochę rys, wyszczotkowane okolice klamek, sporo odprysków, trochę korozji na dolnej krawędzi drzwi, ale też ślady drobnych obcierek, sporo typowo miejskich śladów eksploatacji. Na szczęście podłoga jest zdrowa, progi również, choć w miejscach, w których gruba konserwacja przegrała walkę z krawężnikiem, ruda jednak wyłazi. Wnętrze może nie robi na pierwszy rzut oka jakiegoś rewelacyjnego wrażenia, ale ponownie to po prostu ślady eksploatacji i tylko fotele wymagają specjalnej troski, wyprania na początek. Pomiary. Wzór z dachu to około sto mikronów, malowane były lewe drzwi z tyłu i błotnik z tyłu, jest na nim trochę szpachli. Na prawym również, ale to nie był żaden poważny wypadek i prawdopodobnie są to te szkody z raportu. Ktoś się w bramę nie zmieścił na przykład. Jazda testowa? Tu jest najgorzej. Zawieszenie chyba od nowości nie było dotykane i czasem trafiamy na auta, do których właściciel korzystający z samochodu na co dzień od dziesięciu lat albo i dłużej się po prostu przyzwyczaił do braku sprężystości, lekkiego postukiwania tu i ówdzie. Wspomaganie też działa słabo, turbo jest nieszczelne, ale jest jeszcze jeden problem z rozruchem. Odpalanie trwa wyraźnie dłużej niż powinno i to może być słaby akumulator, ale sprawdziliśmy korekty wtrysków i są rozjechane, na każdym cylindrze trochę inaczej. I te wtryski też trzeba będzie niedługo wyjąć, sprawdzić, naprawić albo wymienić. Do tego porysowane felgi, opony do wymiany, tarcze z tyłu i płynu chłodniczego też trochę brakuje.
Auto było wystawione do sprzedania za dwadzieścia siedem tysięcy złotych. Była to jedna z tańszych ofert, ale jak widać nie bez przyczyny. To wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy program. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Zapraszam na kolejny już w środę. Do zobaczenia.